Tak jest, kochanie, pull up to nie nazwa środku do czyszczenia okien. Dancehall masakra, Mothashipp wytłumaczą ci! Niech ktoś powie pull up. Dawaj tego tuna, niech on dzisiaj jeszcze dla nas zahula. Jak śpiewa Grizzly, w tę stronę leci kula muzyczna, więc krzyknij jeszcze raz pull up. To jest nasz postulat, wszystko co dobre nigdy nie zamulać. Nasze biby nigdy nie rodzą się w bólach, a głowy płyną w chmurach.
Siemano załoga, pomimo że za oknem hula wiatr i mróz, a wokół was w przeciwieństwie do mojego programu jest biało, to ja zapraszam was w zupełnie inny klimat. Pomimo że śnieg sypie mi w oczy, zabieram was na gorącą Jamajkę. A tak było właśnie w Warszawie. Wyobraźcie sobie plażę, drinki z palemką i ogromne palmy. A tymczasem świąteczny pull up. W dzisiejszym odcinku popędzimy do Kinoteki na szósty warszawski przegląd filmów górskich, gdzie spotkamy kilku pozytywnie zakręconych gości. Następnie roztańczonym krokiem zawiniemy na pogawędkę z Ulą Afro, Olą Szlagą Dagą i Piotrkiem Cookie Monsterem, czyli najlepszymi wyjadaczami tanecznej sceny dancehall. A na koniec wpadniemy do studia Western Jive, aby sprawdzić, jak powstały najnowsze muzyczne buty Mariki. Zapraszam! Zawitaliśmy na szósty przegląd filmów górskich w Warszawie. W repertuarze tegorocznego spotkania dominowały filmy o tematyce alpinistycznej, ale też tatrzańskiej. Nie zabrakło znanych himalaistów i zacnych gości. W czym leży fenomen w ogóle Polski, polskich przeglądów filmów górskich?
No myślę, że w takiej nieformalności, że jest to jakby zaprzeczenie oficjalnego nurtu kina y, pompatycznego, które z, z, z dywanikami i tak dalej, z nagrodami funkcjonuje. Często te y, przeglądy, czy czasami festiwale odbywają się na zasadzie y, no, spotkania znajomych po latach.
Razem ze mną pan Jerzy Porębski, reżyser i współproducent. W polskiej telewizji pojawiło się kilka seriali, kilka filmów, które inspirują, inspirują się Toprem, ale te filmy są zupełnie inne, te filmy są prawdziwe.
No, filmy są prawdziwe. No, tutaj mówi pan zapewne o serialu Ratownicy, który jest formatem międzynarodowym.
Serial jest oglądany, ludzie znają, jest to fabuła, jakby tutaj jest dokument, więc mówimy o żywych ludziach, żywych legendach, o prawdziwych sytuacjach, posługujemy się archiwalnymi materiałami prawdziwymi, więc jest to zupełnie coś innego.
Razem ze mną pani Ania Milewska. Chciałem wziąć ze sobą książkę Moje życie z Zawadą, ale wszystkie się rozeszły. Chciałem pokazać co, co, coś, coś niesamowitego. To jest książka o ludziach, których połączyła pasja, czyli o pani i o pani mężu i o ogromnej miłości.
I o miłości, tak. No przede wszystkim jest o miłości, ale również i o y, pasjach głównie jego, bo mm, ja też y, poznałam się poprzez góry, ale mm, moje pasje były troszkę inne, y, mimo że te góry nas połączyły.
Znajdujemy się na warszawskiej Pradze. Przyjechaliśmy do studia Live for Dance, żeby podejrzeć Olę Szlagę-Dagę i Ulę Afro, czyli dziewczynę, która występowała w programie Mam Talent, jak szkolą e, młode osoby, które chcą tańczyć dancehall. Zobaczcie to, bo to są ludzie z pasją. Jest Ula Afro, jest Ola Szlaga Dagga i jest y, zespół dziewczyn, które <laughs> tańczą, które uczą się dancehallu i zobaczcie, jak to się dzieje. A w międzyczasie posłuchajcie, co ma wam do powiedzenia Ula Afro i Ola Szlaga Dagga. A to jest dancehall, koteczku.
Ten rozmawia przez telefon. Ała! My, jak, jak my, jak my z Juniorem Stresem y, dwudziestym siódmym weszliśmy od razu, nie? pięć minut zrobione, a ci to już siedzą dwadzieścia minut i w ogóle nie mogą się zebrać.
Dokładnie. Witamy w odcinku Ludzie z Pasją. Razem ze mną Ola Szlaga Dagga, Piotrek Cookie Monster i Ula Afro. Czyli najbardziej masakryczni tancerze w tym kraju. Jak się zaczęła wasza przygoda z muzyką dancehall i z tańcem dancehall?
E, moja zaczęła się tak, że poszłam na warsztaty, czy tam pierwsze zajęcia do Uli. No i Ula swoją pasją zaraziła mnie. Potem na pierwszych zawodach poznałam Piotrka i już się tak zaczęło, potoczyło. W sumie to troszkę od Uli, dzięki Uli.
Zaczęła się od, e, od jego płyty Dutty Rock, tak? dwa tysiące drugi rok. Wtedy jakoś przestawiłem się z hip-hopu zupełnie na, na dancehall, tak. E, uznałem, że to jest moje brzmienie, także Od, od tamtej pory słucham, słucham dancehallu, praktycznie stricte dancehallu. Jakieś, nie wiem, cztery lata temu zobaczyłem, że jest też taniec dancehall, tak? Więc, nie wiem, zacząłem jakoś tańczyć pojedyncze kroki i rozkręciłem się, tak?
Z moim dancehallem było tak, że oczywiście wcześniej słyszałam różne tam utwory, obijało mi się to o uszy. E, Tańczyłam od czwartego roku życia, ale przechodziłam przez różne style i bardziej tak siedziałam w hip-hopie, że tak powiem. No ale pewnego dnia zobaczyłam filmik właśnie z dziewczyną z Jamajki, która tańczyła w taki sposób, że stwierdziłam, to jest właśnie ten styl tańca, to chcę robić. Zaczęłam szperać w internecie, szukać kroków, uczyć się ich nazw, uczyć się historii tego tańca, tej muzyki. I to było około tak cztery pięć lat temu.
Kto cię zmusił do Mam Talent, przyznaj się szczerze?
No nie wiem, czy mnie ktoś zmusił. Ja się bardzo długo zastanawiałam, czy to będzie dobra droga, ale jednak przemówiło za mną to, że większa liczba ludzi zobaczy, co to jest dancehall, że e, zafascynuje się tym stylem tanecznym, jak i muzycznym. I tak po namowach e, mojej rodziny, moich przyjaciół zdecydowałam, że jednak spróbuję, a to, co będzie dalej, to się okaże.
Szepnęłaś, że to ty się zainspirowałaś Ulą.
No właśnie, że, że Ula chciała zarazić innych, tak jak zaraziła mnie.
Olu Szlago Dago. Piotrze, a co cię zainspirowało do Łap ten moment?
To było, wyszło strasznie spontanicznie, nie? Tak jak większość kroków na imprezach, tak? Czyli usłyszałem piosenkę, właściwie usłyszałem pierwszy raz ją na dobrym nagłośnieniu z basem i wiadomo wszystkim. I to wyszło jakoś naturalnie.
Zobaczcie, jak łapie się moment w tym momencie.
Catch the moment, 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 taste it, feel it, squeeze. You really don't know what you've got till it's gone. Catch
Dziewczyny, uczycie dancehallu, nie tylko siebie wzajemnie, to znaczy Ula ten, Piotrek od niedawna, ale uczy, widziałem, Facebook czuwa, Facebook nie śpi. Powiedzcie, gdzie można was spotkać, jeżeli ktoś jest z Warszawy i nie tylko, gdzie może przyjechać. Może do Piotra pytanie teraz. Piotrze, bo ty jesteś taki początkujący, dajesz radę jako e, pan education?
<laughs> No, mam nadzieję, nie? Tutaj mam jednego studenta, także możesz jego zapytać.
Daję, daję, ja widziałam.
Mm, zapraszam na moje warsztaty. Ostatnio mm, przygotowałem taki materiał, nazwałem go Back to Basics. Jest to mm, slang mm, wypromowany przez Bogla, czyli gościa, który stworzył taniec dancehall, tak? I mm, no tak jak sama nazwa wskazuje, wracamy do podstaw, tak?
Żeby potwierdzić twoje słowa, Jarzyn, chodź do nas, potwierdzisz te słowa.
Potwierdzam, potwierdzam słowa Piotrka. Na zajęciach jest świetnie, zapraszamy wszystkich. Najwięcej potrzebujemy facetów, bo jestem jedyny.
Jesteś rodzynkiem, o mój Boże. A Piotrek, a Piotrek jest kobietą. Piotrek, wydało się, wiedziałem, że coś z tobą nie tak.
No.
A wy widzieliście, co wyrabiają na Dancehall Masakrze ci masakryczni tancerze.